Cześć moi kochani, ja jestem Miss Kremówka, jest ze mną evarez!
No cześć!
TP.
Tak wiem. O, jakie dźwięki różne. Ja mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze słychać u nas.
Zbieram kwiatki, zbieram nasionka. Czekajcie, bo tu można.
Piatę, ja chciałem ptaszka złapać, ale <laughs> za krótki był.
Nie wolno.
<laughs>
Nie wolno! Patrz, jest żabka!
Ten ptaszek był za krótki. Dobra.
Uważaj na żabkę, uważaj na żabkę, bo żabka będzie ci chciała ukraść kubkę.
Uważam.
O, widzisz?
Żabka, halo, żabka, halo, żabciu. Ej, hej, halo, żabciu.
Mówiłam, że wszystko chce nas zjeść tutaj. Biorę jedzonko, bo ona chce ci zabrać itemki.
Ej, dlaczego ta żabka mnie goni? Ej, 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 żabciu! Ej, żabciu, proszę mnie nie ruszać, halo, tu są żabcie!
Ale to uciekaj w drugą stronę.
Żabcie, kapcie!
A nie prosto w żabcie. Proszę nie uciekać prosto w żabcie.
Ale ja lubię te żabcie mi się podobają.
Chodź na takie jasno-zielone rzeczy, bo tam jest miło i sympatycznie.
No to u góry są.
No to chodź.
O co to jest za drzewko? O, cześć drzewko. Pierwszy raz gram w Don't Starve'a. Świetna gra.
Tak? No <laughs> świetna gra.
No, pierwszy raz, totalnie.
Ale oglądałeś ze mną let's playe.
Oglądałem, dokładnie.
No to dobrze, to nic nie będzie.
Coś tam kojarzę.
A umiesz sterować?
Halo, wiem, że to się zbiera. No właśnie, to chodzę myszką i klikam trawę.
To nie. To chodź wsadem i jak ściśniesz spację, to ona podniesie albo zbierze najbliższą rzecz.
Łosie, jakie to jest fajne, nie wiedziałem, że tak można, ja klikałem.
Jakie to jest fajne.
I ta myszka będzie wam fajnie przeszkadzać.
A.
Halo, to ja ją chowam. O co wy na to? Nie ma myszki?
Jaka myszka.
Nie ma myszki.
A to ja... A ja nie pokazuję kursora.
Ho,
Haha, przez przypadek, ale trudno.
a ja pokazuję kursor.
A ja nie. I dobrze.
Halo?
Będą wiedzieć. Następnym razem wam pokażę.
Halo, to będę... O, dobra, o.
Mam nadzieję, że wam się podoba.
Dobra, przeniosłem sobie myszkę na drugi ekran.
Słuchaj, to teraz tak, zbieraj kwiatki.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, bo ja zbieram marchewki, wiesz?
Masz, Tomciu, masz przecież mój portrecik gdzieś w rogu.
Nie mam. <laughs>
Jak to nie masz? Wejdź na mapę i zobacz.
No nie mam, no chciałbym mieć, ale nie mam.
Wejdź na mapę i zobacz! Mapa jest w prawym dolnym rogu.
Jak się mapę klika? M? Uuu, jesteś na dole. A czemu jesteś tak daleko?
Jakim?
Nie, czekaj.
No bo ja se poszłam zbierać, a ty masz mnie w dopie.
Halo, ale ja też zbieram. Halo, marchewka. Drzewko. Brzoskwinie.
Ej, dobra, ja se jestem koło tego portalu.
To nie były brzoskwinie.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Halo.
Chodź, bo jestem koło portalu. Chodź do tego portalu początkowego.
No idę przecież. Halo, nie, tak się to nie robi.
Nie widać, żebyś wszedł.
Siema, o co to? Ja tego się nie da zebrać. Grzybki! Ej, słyszę pszczołę. Siema.
To gdzie ty jesteś?
La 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 la. Idę mniej więcej tam. O, siema, to ja. Halo.
O, siema. Ja mam siekierę.
Świnia! Nie, to nie świnia, co to jest? A jak siekierę zrobić? Ja nie umiem craftować.
Kliknij se w lewym rogu.
Tools. Tools.
Masz no, o.
O, tools! Axe. Build! O, mam siekierę, idę ścinać! Woohoo!
Czemu straszysz króliczki?
Ale to się trzyma. A, to się trzyma, że... O, no pewnie biorę tego loga, proszę. I teraz to ścinam. Pyk, pięknie, dobrze. I loga podnosimy.
Ja nie ogarniam, o co mu chodzi, co on chce i co on mówi do mnie.
Pyk tutaj, pyk.
O nie, o nie.
Ptaszek, chodź, walnę ci siekierką. Kurde, nie dało się.
O, to jest duże drzewo, to trzeba dobrze uderzyć.
A, drzewko urosło!
Raz, dwa, trzy, drzewo.
Widzieliście je?
O, dobra. Halo, ziemniaki jakieś wypadły, co to jest? O, ciemno się robi.
Chodź tu szybko do mnie teraz, bo będziesz płakał zaraz.
Robi się ciemno.
Chodź.
Zaraz będzie ciemno.
Zamknij się.
Zamknij. <laughs>
Nie mów tak brzydko.
Nie.
Ej, nie mów tak.
Halo, ja to chciałem. Marchewkę ja biorę.
No, spadaj.
Dobra, chodź, ognisko. Ognisko! Ja robię ognisko. Light. Campfire.
Ciekawe, czy umie zrobić ognisko.
Tutaj.
Patrz, umie.
Para!
Trochę za wcześnie zrobiłeś.
Ognisko trochę przygasa. Halo, jak tu się wsadza coś do ogniska? Halo.
Zainstalowałeś sobie polską wersję?
Nie?
Bo ja niby tak. Ja tak, ale nie?
Ja mam po angielsku.
A ja sobie zainstalowałam moda, ale sobie go odinstaluję, bo nie ma polskich znaków, jest B.
Kalko.
Mi bardzo nie podoba.
Survival. O, co jest survival? O, mogę...
Haro, co ty zrobiłeś? Co sobie chciałeś zbudować? Na co marnujesz nasze surowce? <laughs> Co ty robisz?
<laughs> Nie wiem, co to daje, ale to jest fajne.
Co to jest?
Wiatraczek! To jest wiatraczek, wiatraczek, latam z wiatraczkiem.
<laughs> Gdzie to jest?
Dobra.
Gdzie to jest?
To można ekwipować, to chyba daje chłód, wiesz? Ej, mózg mi opada, <laughs> wiesz? No to chyba niedobrze.
Ja znalazłam parasol.
Dobra, science. Science nie, fight. Fight też chyba nie, okej, dobra. Co tu jest w narzędziach?
Patrz, co ja mam.
O, pickaxe. Ja chcę pickaxa.
Patrz, co ja mam!
No nie no, parasolkę ma pogrzło ją. Ale a którym to się ten?
<laughs>
O, ciemno, ciemno, halo, jak tu się dorzuca do tego? Halo, jak tu...
No bo, a widzisz.
Tak, nie, to szkoda tego, patyki.
Ja już to, ty po co dorzuć?
O, dorzuciłem!
Nie dorzucaj tyle, zobacz, ja skróciłam nam noc, noc trwa tylko parę sekund.
O! No nie, no! Kurde, ej, fajna ta gra.
Co nie?
<laughs> Mam kilo. Ej, no fajna jest.
Biegasz dookoła ogniska. Ej, zróbmy taki ten taniec smerfów.
Minecraft. Ola bala, hala bala. <laughs> Dobra, chodź. Ja chcę taniec deszczu.
Hala bala, hala bala, nie ma tańca deszczu.
O, ja chcę to ekwipować. Halo, i teraz to ścinamy drzewo.
Nie ma. Nie ma, że ekwipuję. Podoba mi się w Don't Starve Together, że on ma chyba rzeczy z tego dodatku, tego Reign of Giants, czy coś tam.
Nie ma. Możliwe. Ale ja zbieram jakieś ziemniaki.
Niemożliwe. Co to jest?
Birchnut. Co to są?
To są te brzozowe orzeszki.
Birchnut. A, żołędzie.
Cokolwiek to jest. <laughs> A żołędzi.
Halo! Karo.
Co?
Ja mam nitro.
Jakie nitro?
Nie wiem, najetr. Nie wiem, jak to się czyta. Nitr.
A, nitr.
Nitr. Nie wiem, co to jest.
Nitr.
Co to jest nitr?
Proszę Tomaszu mi powiedzieć, gdzie ty jesteś, bo ja nie wiem.
Halo, mam kamienie, daj kamienie.
Znowu się zgubiłam.
Ej, te króliki są jakieś powalone.
A se trzeba pułapki zrobić na nie w ogóle.
Halo?
Inną.
W sumie nie chciałam tego drzewa ścinać, ale dobra.
Czemu tamto drzewo się odwróciło do mnie?
Gdzie się odwróciło? Bo nie wiem, gdzie ty jesteś. Proszę tak nie oddalać się ode mnie. Które się odwróciło od ciebie?
Halo, to zobacz, to drzewo, to drzewo się do mnie odwróciło i zrobiło takie dziwne.
Bo tam może drzewiec jest, bo posadź drzewa, bo ty denerwujesz matkę naturę.
Halo, jak się drzewa sadzi?
Kliknij szyszkę i prawym.
Gdzie jest szyszka? To jest szyszka? Nie. Halo! O, gol, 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 gol!
Słyszałeś? Słyszałeś gul, gul, gul?
No to nie to. Halo, halo! Halo! Gol, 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 gol!
Zrośniętej. Nie zabijesz gul, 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 gul.
<laughs> Halo, o to jest to? O, nie, seeds, kurde, zjadłem. Halo, jak to się ten...
<laughs> Nie seeds, tylko szyszkę.
O! Plants! Dobra mam! Huhu, plantujemy! Plantamera. Okej, dobra, nieważne, lecimy dalej!
A kuku plantamera. Dobra, zbuduję se pułapkę.
Siema. Siema, ziomuś.
Pułapkę mogę se zbudować, to se zbuduję.
Siema, ziomuś. A jak można szybciej zmieniać na przykład pickaxe i ten, i coś?
Uważaj, no nie płosz mi króliczków.
Ła! Króliki! A, bo ty pułapkę budujesz. Siema, to ja to zbieram. Moje. Moje. O, znalazłem coś!
Chodź tu.
Znalazłem ścieżkę!
Patrz, złapałam nam króliczka.
O, pająki! Pająki! Pająki!
Złapałam nam króliczka.
To i dumna z siebie jesteś?
Tak.
Halo, ja tu wydobywam teraz. O,
Tiriri, mam drugiego. Mam drugiego.
nitre mam.
A kto ma o kurde.
No i bardzo dobrze.
Chodź tu, bo nie mam miejsca w ekwipunku.
No ja jeszcze mam. A ja mam red cap. Co to jest red cap?
A ja nie mam.
It. A, to jo, czerwony kapelusz, kurde. Wyrzucam czerwony kapelusz, to niepotrzebne, nie?
O nie! Kurde.
Halo, daj mi to. Dawaj mi to. Dawaj mnie to. Halo, ty chcę go nie.
Ustaw pułapkę. Cześć, z której strony on tu biegnie?
I dawaj go, dawaj go, wal go, jak go walić na japę, jak go walić, halo, jak go...
Z tej? Przecież nie zdążysz, co ty mu robisz, Boże?
Pa, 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 Maciuś, pa, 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 prr, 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 Maciuś, prr, prr.
Uważaj na pająki!
Ej, kolego, czytaj, co? Halo, co?
Kolego, czytaj z ruchu moich ust, potrzebuję jedzenia!
Dobra, halo. O, tu jest coś, pick up seeds. O, i teraz mogę to... Nie, to tak nie działa. <gasps> Jakie ładne drzewo!
O, w sumie mogę pułapkę dać tutaj.
No to ja, dobra, siema.
I zająca! O nie, bo on nie z tej pułapki był.
Karo, on sam mi zmieni, jak jestem przy drewnie albo przy tym na odpowiednie narzędzie?
Kurde, co? Nie wiem. Szczerze mówiąc.
Mhm.
Goddammit! Łapcie się!
Ja chcę szyszkę!
Mamy dwa króliczorki. Zrobimy sobie garnuszki.
Plantuj, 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 plantuj. O, dobra, i teraz tu.
O nie, no jak on tu nie złapał, o nie!
Halo!
Bzz.
Teraz to.
Wal go! O, dobrze, ale mu przywalił. O, panie. Co ty zrobił?
Tomaszku, chodź, chodź pan tam coś.
Co? Ej, coś mi tam po lewej mi się coś zrobiło takiego.
Tej, bo my musimy z tą ścieżką iść tak ładnie.
Psiu.
Chodź, pójdziemy ścieżką.
Czekaj, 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 bo tu ścieżka, tu dobra, idę do ścieżki, siema.
Kamienną ścieżką chcemy iść, bo tam będą świnki.
Halo, to tam u góry była.
Tam będą świnki.
O, tu jest, siema, halo, tu w tą stronę jest. To będzie tu, ja ci mówię, wyczuwam to w moczu.
Dobra, to idziemy w tą stronę. W moczu. To dobrze.
Halo, biegnę po ścieżce, bo po ścieżce biegnie się szybciej.
A kiedy robiłeś siku?
No właśnie bardzo mi się chce, wiesz?
O. To jeszcze trochę.
Chce mi się siku!
O nie!
Chce mi się siku!
O nie, i co teraz?
O nie! <laughs> Siku!
Tomek chce siku.
O, psuki!
Ej, proszę tak nie biec szybko.
A ona mnie ugryzie?
Nie, ta cię nie ugryzie.
To nie ja.
To jak ją zaatakujesz, to cię ugryzie.
<laughs> Ja jej nie ruszyłem.
I gdzie teraz?
Ja ją tylko dotknął. Do góry!
Gdzie teraz? Okej.
Ale ja tylko pociągnął. O, zapka to ja tych tyle nie lubię.
Ale jak to?
Tych to nie lubię.
Uważaj. No, uważaj na zapkę.
Ale mnie się w ałątku. Ej, czemu mam po polsku dziwnie jakoś?
Zezryj, bo ja mam i chyba to ci wczytało. Zezryj ponie.
Halo?
Zezryj ponie okrety, o Jezu.
Seeds.
Nie.
Zjadłem seeds. Ej, ja nie mam nic do jedzenia.
Mało to daje.
Pine cone.
Jak to nie masz?
Nie, to nic nie ma.
A nie masz marchewek?
Marchewkę mam, kurde, marchewki jakie dobre.
No. Poczekaj, ugotujemy je.
O! No dobra, okej, dobra. To ja nie jem dużo.
Widzisz, źle poszliśmy.
No kurde, ej. Ale tu na pewno też będzie fajnie, powiedział Tomek.
No ja nie wiem. No ja nie wiem, Tomaszu.
No ja nie wiem. Halo noc, halo noc, halo noc. O, flowersy! Ale fajne, mam kwiatki.
Co? A flowers.
Kwiatki zebrałem.
Ej, zrób sobie na kwiatki.
O, świnia usłyszałem! A nie, to nie świnia, to królik. Chyba, nie wiem.
To to.
Halo, ciemno, zaraz będzie ciemno, ja chcę... O, ognisko mogę lepsze, mogę lepsze...
Przyrośnięta marchew. O Jezu! Patrz.
Hop, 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 hop!
Co to jest?
Dobra, dobra, dobra.
Zbadaj mandrake. To jest mandragora.
Cut it up.
To patrz, to te takie, co w Harrym Potterze tak, a ja nie wiem.
Można go ściąć?
Ale to mnie będzie gonić, naprawdę?
Mandragora!
Ja myślałam, że to jest przyrośnięta
Chodź! Ale ty polubiłaś ją. Ej, co to jest? The more request, more science. Z lewej strony mi się zrobiło. Ej, ciemno jest.
To ja myślałam, że to jest ten...
Ciemno, halo. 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 Karola, ciemno, halo.
Ej, a ta mandragora będzie mnie tak tu denerwować? Ej, dobra, to rozpal jakieś ognicho.
Ej, mandragorku, chodź tu, mandrake. Ziup, mandragorka, ziup. Dobra, halo, gdzie ty idziesz? Ziomuś.
Co to jest Bernie? Jakąś maskotkę mam.
Ty bądź, to jest twój ziomek, to jest twój ziomek.
To nie jest mój ziomek, ona tu jest, żeby mnie irytować.
Chodź tu. Ciemno, bardzo ciemno. Coraz ciemniej.
Podpalić las na przykład?
O, co to się stało? O, grobek!
Tu trzeba rozkopać. Podpalić las?
Nie, nie podpalaj.
O Jezu, pająk!
I łopata.
Co ten pająk tu robi?
Use the science machine. Siema, pająk! Halo, halo. Oj, dwa są. Oj, oj, oj. Halo, halo, pomocy. Halo, pomocy. Ja biegam w kółko, a ty je zabij.
No ale to co ja mam zrobić? Jak ja mam to zrobić według ciebie?
Ja biegam w kółko, a ty je zastrzel. Oj, oła.
Jak się atakuje?
Halo, chcę to zjeść.
O fuck, one mnie biją teraz.
Halo, ja to zjem.
Tomek, ty gałganie, czemu? Co ty zrobiłeś z tymi pająkami?
Ja nie wiem, one mnie po prostu zaatakowały. Ale mamy fajną noc, nie?
Jeszcze ta mandragora. Jeszcze ta mandragora mnie denerwuje, no.
<laughs> Dobra, uciekamy od nich, chodź.
Ale chciałam sobie coś upiec na tym ognisku i przez ciebie nie zdążyłam.
Ale głupie. No dobra, zaraz.
Odpuściły sobie. Chodź tu.
Oj, dobra, idziemy tu. Tu nic nie ma. Halo, zróbmy sobie tu ognisko i ugotujmy coś. Co ty na to? O, drzewko.
Szkoda drewna, szkoda drewna na tyle ognisku.
Oj, tam szkoda drewno.
Chodźmy na tamtą drugą drogę, co była tam gdzie indziej.
No dobra, to idziemy, chodź.
No to tuptamy.
O, tu jest początek, dobra. I teraz te pszczółki, które bardzo mnie pokochały.
Wow.
A ja pokochałem je.
Proszę ich nie ruszać więcej. Proszę nie ruszać ich. Proszę ich nie ruszać, nie ruszać ich, proszę.
Dobra, okej, dobra, nie rusz.
No, tak ma być okret.
O, siema kreton. Okret.
Krecik!
Krecik!
Kretecek!
Chyba leci mi krecik, o!
<laughs> Ej, mój parasol jest nieświeży.
<laughs>
Nieświeży, piękny parasol.
Halo! Głupia żaba.
Halo, żaba, proszę mnie tu nie okradać.
O, pszczółki. To będzie tu na pewno.
Jasne. Bo najlepiej w ogóle koło wioski się.
Chociaż znając... O, zobacz, znalazłem!
Ale my chcemy do wioski. Jestem głodna.
Halo, halo, halo. I driftem wjeżdżam.
Jeżdżę, co to miało być ze zakręty?
Nie wiem, ale jakieś głupie.
Halo? Halo? A ktoś mnie nawet w ogóle wczoraj prosił o to, żebym nagrała Don't Starve. Aha, okej.
<laughs>
Że to tylko ten jeden domek miał być?
Tak. Siema!
Nie.
Można z nim pogadać? Cześć, Maciuś. Halo, halo, czemu tu close?
Nie! Nie podchodź, nie podchodź. Nie denerwuj świni.
Halo, ja chcę więcej domków świniów.
Nie denerwuj świni.
Więcej? O, ja chcę to, bo ja to zjem.
Ja sobie mam marchewki? Mam sobie marchewki. To sobie pozbieram marchewków więcej.
Dobra.
Jezu, mam pułapkę. Już myślałam, że zapomniałam pułapki ze sobą zabrać na króliczki.
A co to? O, zebrałem to. Halo, a co robi kret? Jak go zaatakować?
Kret.
Halo, kret. O, zabiłem kreta.
Masz mięso! Jedz to mięso, znaczy ugotuję najpierw.
Mam mięcho. Ugotuję zaraz. Ej, udało mi się kreta złapać.
Co to jest? Chciałabym mieć mieczyk niebieski.
Nie wiem, jakieś dziwne dźwięki słyszę, wiesz?
Jakie dziwne dźwięki. Ja nic nie słyszę.
Słyszę duchy.
Ja tam nie wiem, o co ci chodzi.
O! Co to są?
Co? O Jezu. Co to?
Oj, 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 uderzyło mnie coś, o, świnki, o świnki, pomóż mi, świnko, świnko, co to jest? Halo, co to jest?
Pusta... Co? Pusta rol... O Jezus!
O, shop trap.
Shop!
Co tu się dzieje w ogóle? Gdzie my jesteśmy? Dlaczego my tu jesteśmy?
Tak mi się wydaje, że możemy sobie tutaj gdzieś w okolicy się...
Marble tree. To jest marble tree. Zobacz.
W okolicy się osiedlmy, co? Bo będzie nam blisko tu.
O, koniki polne nas... No dobra, siema. A tu jest shop. Obok shopa nie, bo chyba coś oglądałem, że one kradną.
Szopy kradną, krety rozkopują, to wiem.
Dobra, chodź tu.
Chyba.
Tu, o, zobacz, jaki ładny teren. To jest naprawdę ładny teren.
Ale nie ma jedzenia żadnego.
Słyszałem kota. O, świnie! Jedna świnia.
Gdzie dużo świń? Jedna świń.
Nie, jedna. Jedna, ale wystarczy.
Mech. Nie, bo tu nie ma jedzenia. Musi być jedzenie.
Ale o, królik jest.
Co bierz na króliki? Ale jeden, więcej potrzeba.
Ale jeden. No to tak z 30 nam potrzeba. Dobra, chodź, idziemy, bo ja mam bardzo mało życia, jak się uleczyć?
A jak się uleczyć? Na przykład zjeść coś.
Nie, to mi nie daje.
Ugotowanego.
To mi nie daje życia.
Ugotowanego.
O, wybudujmy się tu. Tu, tak, o tu. Nie. Nie.
Dobra, ale to tak chwilowo, w sensie my później...
Dobra, dobra, to ja zrobię ten lepsze ognisko, co?
<gasps> No zrób, bo ty masz kamulce, nie? Bo ty zbierałeś, bo ja nie mam na kamulce.
Build. I tutaj będzie, o. Ho, ho, ale zrobiłem.
To ja...
Dobra, jak to się gotuje?
Możesz zrobić garnuch? Możesz zrobić garnuch? Czy nie możesz zrobić garnucha?
Narzędzia? To jest w narzędziach? Nie. O, młotek mogę zrobić.
A ja nie wiem, gdzie to jest. To jest
Science.
Water balloon, kompas, plecak, śpiwór, wiatrak.
Science. Fight, survival.
Serio?
Parasolka. Co ja tutaj mogę mieć? Nie, poczekaj. Light? Nie. Tools. Też nie. Halo! Survival. No też nie. Science.
Nie, to survival chyba będzie.
Science machine. Jedno złoto potrzebuję.
O nie, najgorzej, bo to tam nie było kamulców ze złotem.
Dobra, to ja gotuję to.
No to też trzeba, to ja morduję króliczki.
O co to było?
Morduję króliczki. Umordowałam jednego.
Dobra, ja sobie marchewkę gotuję.
O Jezu, jak mi to strasznie mało życia daje. W sensie nie tyle życia, co... O nie, ja zeżarłam surowego królika, o nie.
Dobra, słuchaj, ja generalnie jestem najedzony, ale...
Najgorzej.
No życie mam takie średnio mało.
Bo gotowane jedzonko daje ci życie, ale ja nie wiem, które.
Dobra.
Chyba
It's a trap, bro. It's a trap. Dobra, trapa zbudowałem jednego.
najbardziej to garnuszkowe.
A co tu jest? To kompas. O, złoto potrzeba. Dobra, zaraz będzie... Ej, w sumie jeszcze nie ma nocy.
Nie ma.
To ja sobie pójdę, powycinam te drzewa tu, co?
Definitywnie nie ma.
Panie, widać, że jakbym ciął. Beka. Z tego nie ma drzewców, nie?
A cholera wie. Ja to tam nie wiem czy.
Takie kolorowe drzewce to chyba nie za bardzo, nie?
Wiesz, to ja nie grałam w tego. Ja grałam w zwykłego Don't Starve'a.
O, siekierka mi się popsuła.
Ja nie grałam w te dodatki.
Halo, jedno, jedno, jedno.
Więc ci nie powiem.
Dobra, proszę tutaj, o pyk.
Ale widzowie mogą nam podpowiedzieć, słuchajcie, gdzie iść, co zrobić.
No możecie.
No będziemy wdzięczni, no nawet, no. No nawet. Patrzcie, to jest evareztp. O, dom, dom, patrz, biegnie do domu, do domu. Bo dom, dom. Co to jest dom, dom?
Dom, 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 dom.
Dom, dom. Dom, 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 dom. Chyba będziemy kończyć powoli, nie?
Dobra. No powoli, no może będziemy.
Już. To powoli będziemy kończyć, no będziemy. Ej, to weź, nie bądź taki, no co ty.
Dobra.
Tam shop biega, ten shop mnie denerwuje. Ej. W nocy się pożegnamy. Jak będzie noc, to my się pożegnamy. Co na to?
Dobra.
Jep, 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 jep.
A ja tu posadziłem tak ładnie drzewko, kurde.
O kurde. O ja cię kręcę.
Co zrobiłaś?
No nie, bo ty posadziłeś drzewko.
A, no kurde, no.
No kurde, no. Drzewko posadził, no. Ja nie wiem.
No kurde, posadziłem.
Jezus, dlaczego ten shop miauczy?
A kiedy będzie zima?
Zima nie wiem kiedy. Ustawiłam długie lato.
Długie lato.
Znaczy krótką zimę chyba.
Lato. O, lato wszędzie. No i to tu zobacz. O, zobacz, jakie ładne wybrzeże robię, zobacz.
W ogóle tak mi się...
Ja wybrzeże robię.
Wybrzeże.
Wybrzeże drewna.
Wydmy mor. Wydmy. Zapal, zapal, zapal ognisko. Szybko. Szybko. Nie aż tak. No po co?
No trzy, no wrzuciłem.
<laughs> Po co tak, no? No po co tak?
Dobra, tu sobie porządeczek robimy. Dobra, okej, co to jest tu?
Muszę się podrapać po nodze.
Pyk.
Zobacz, bo moja Willow się drapie po nodze. Ja też muszę się podrapać. I żegnamy się. Nie, ja uważam, że to jest już.
Halo, dobra, to... Dobra, o, co to jest? Halo, o, halo, uciekamy, dobra.
Co jest co? Halo, proszę się pożegnać.
Może jeszcze jedno?
Nie. Co jeszcze jedno?
Nie, dobra, dobra, to ja się z wami żegnam, dziękuję wam ślicznie za oglądanie, łapki w górę.
Tak.
Uhu!
Uuu, to pa, trzymajcie się, cześć.
<laughs> Pa!
Pa.